Nogą, chłopaki. Zobaczcie, palce do góry zadzieramy i sobie podbijamy, proszę bardzo. Noga jest prosta w kolanie, nikt jej tutaj nie zgina, bo potem nic nie podbijecie. Prosta noga, panowie. Palce do góry, pięta w dół i podbijamy sobie, chłopaki.
Ja dwa razy już podbiłem.
Jedną, drugą nogą. Pamiętajcie, że te nogi muszą być proste w kolanach, ok?
Ja dwa razy. No.
Palce do góry. Patryk, dwa to jest trochę za mało jeszcze, wiesz?
Ja trzy, jeden, cztery.
Spróbuj. Powolutku.
No ja.
Panowie, ucieka nam piłka, łapiemy ją ręką i z powrotem, i stopa. Raz, dwa, trzy, cztery. Palce do góry. Noga prosta w kolanie i jedziemy.
A to mi się cztery razy udało. A mi.
Dobra, chłopcy, dzięki. Piłeczki do nogi, zobaczcie. Wewnętrzną częścią stopy prowadzimy sobie tutaj do zielonego koszyka, ok? Powoli. I dopiero tutaj rękoma rzucamy.
A nie mówimy się
Panowie, każdy sobie kółeczko weźmie. Chłopaki, i to nie ma...
A może jeszcze napiszę się?
Kasper, ty co chwilę pijesz? Za chwilę będziesz...
Nie. Nie?
Trenerze możesz do mnie mówić. Nie, dzisiaj to przeszkód nie będzie, bo wam się zgłosi, chłopaki. Nie możemy co tydzień robić tego samego. Uwaga, panowie. Najpierw.
Wojtek!
Uwaga, wszystkie kółeczka do mnie tutaj. Stajemy w bramce, dobra?
Moje zielone jest.
Panowie, szybciej, bo się... Chłopaki, kółeczka. Mateusz, długo będę czekał.
Ja mam zielone. Nie.
Panowie, najpierw po kolei gonimy kółeczko swoje, dobra? Potem zrobimy sobie rywalizację, będziemy zbierać kółeczka też. Kasper, gotowy? Gonisz kółeczko swoje, okej? Biegniemy i trzymamy je, panowie, zanim się zatrzyma, okej? Patryk, stań sobie. Uwaga, idziemy, proszę bardzo. Dawaj, dawaj, Kasper, gdzie jest?
O!
Mateusz!
Poleciało!
Panowie, następne kółeczko. W drugą stronę już lecimy. Następne! Panowie, gonimy, gonimy, jedziemy!
Ojo!
Dalej! Proszę bardzo, co leci pod kółeczko?
Wojtek!
Panowie, leci kółeczko, nikt nie biegnie, co jest? Co leci? Dawaj. Mateusz, jedziesz. Patryk, proszę bardzo. I panowie, wracamy teraz kółeczkiem, proszę bardzo. Odkładamy je tu. Jeszcze raz robimy to samo, dobra?
Ja tu.
Panowie, jest od razu kart.
Właśnie.